Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym cyklu programu Po Stronie Konsumenta. Jak zwykle witają Państwa i Karol Wenus, ale dzisiaj jest z nami także gość Diana Piątek.
Marcin Lizurek?
Dzień dobry.
Diana jest aplikantką radcowską, doradcą restrukturyzacyjnym, ale to, co dzisiaj będzie najistotniejsze z punktu widzenia naszego programu, jest asystentką sędziego w Sądzie Okręgowym w Warszawie oraz autorką poczytnego bloga Przemyślenia asystentki sędziego. Dlaczego będzie to dla nas bardzo istotne? Dlatego, że będziemy przyglądać się sądownictwu od środka. Będziemy starać się zajrzeć za kotarę sądownictwa. Będziemy chcieli powiedzieć Państwu więcej, jak wygląda sąd od środka, z jakimi codziennymi problemami, bolączkami spotyka się nasze sądownictwo, no bo wiemy, że one są. Przede wszystkim to, co dotyka nas najczęściej, a mianowicie trwające tak długo postępowania sądowe. I postaramy się odpowiedzieć na nasze tytułowe pytanie, dlaczego tak długo trzeba czekać w sądzie na wyrok. A także powiemy trochę o tym, że sąd to nie jest jakaś taka dziwna instytucja, wyobcowana całkowicie, jak czasem się wydaje, ale tak naprawdę sąd jest dla każdego i każdy może poszukiwać tam ochrony swoich praw, niezależnie od jego sytuacji majątkowej.
No dobrze, Diano, a jakbyś mogła w ogóle opisać nam, czym zajmujesz się na co dzień jako asystentka sędziego, no bo to jest taki, można powiedzieć, troszeczkę w cieniu zawód, którego przeciętni obywatele nie widzą w ogóle.
No więc głównym zadaniem asystenta sędziego jest to, aby odciążyć sędziego w jego codziennej pracy w sprawach bardziej takich technicznych. Czyli jak wpływa nowe pismo, to ja sprawdzam, czy nie ma błędów formalnych, sporządzam zarządzenia, sporządzam projekty zarządzeń, postanowień i wyroków, które następnie podpisuje sędzia, i sporządzam projekty uzasadnień zarządzeń, postanowień i wyroków. Ja jako asystent mogę sama sporządzać zarządzenia, ale nie mogę zwracać pism.
No dobrze, czyli to jest taka trochę rola z jednej strony pomocy dla sędziego, ogromnej pomocy, a czasami również wyręczania sędziego w pewnym zakresie, oczywiście nie wchodząc w jego kompetencje, ale no bardzo, bardzo asystenci pomagają sędziom. No więc od razu się takie pytanie, które się nasuwa, czy każdy sędzia w Polsce ma asystenta, czy są jakieś, nie wiem, statystyki, czy to jest tak, że sędzia to w ogóle ma po dwóch albo trzech asystentów, dysponuje nimi i właściwie oni pomagają mu wykonywać pracę, częściowo robią ją za niego, a sędzia sobie tylko tam pewne rzeczy porządkuje, bo właściwie ma, tak jak mówimy, dwóch, trzech asystentów na własne potrzeby. Jak to jest w rzeczywistości?
No tak by było cudownie, jakby było nas aż tyle. Niestety tak nie jest. Średnio na sędziego przypada około pół asystenta, w zależności od sądu, w zależności od wydziału. Ja mam ten komfort, że współpracuję z jednym sędzią, ale mój sędzia z kolei ma ponad 600 spraw w referacie, więc jest dużo tej pracy. Natomiast wiem, że są wydziały, gdzie na jednego asystenta przypada 3, 4 sędziów, asystenci się wymieniają, także co jakiś czas trafiają na nowe sprawy, muszą je czytać od początku.
Dobra, bo padło takie sformułowanie, że ma 600 spraw w referacie i to jest oczywiście, no, wiemy o co chodzi, natomiast no, gdybyś mogła przybliżyć, co to znaczy, że ma 600 spraw w referacie, czyli 600 spraw musi rozpoznać,
Tak. To znaczy, że każdy sędzia, zwłaszcza ma po kilkaset spraw, natomiast w Warszawie to jest po 400, 500, 600, 700 spraw, które przypada na jednego sędziego. W mniejszych miejscowościach to może być na przykład 200 spraw. Także sądy warszawskie są najbardziej obłożone, no i stąd też jest największe zapotrzebowanie na ludzi, na asystentów, na sędziów, bo tych spraw jest po prostu najwięcej.
czyli jedna sprawa, znaczy jeżeli jedną sprawę sędzia kończy, to zaraz ma statystycznie kolejne sprawy przychodzą nowe i tak jak mówisz, że w Warszawie to jest około 600 spraw, które musi rozpoznać taki sędzia, znaczy no nie równocześnie, no ale tyle jednocześnie ma do rozpoznania.
W sumie równocześnie, <laughs> tak.
No w sumie równocześnie, tak. Nie znaczy, że wszystkie je rozpozna od razu, no bo to jest niemożliwe.
Tak, jak skończy jedną, to od razu wpływa następna, także bardzo ciężko jest tą liczbę spraw zmniejszyć.
I tutaj może od razu wtrącenie z mojej praktyki frankowej. W Wydziale Frankowym Sądu Okręgowego, biorąc pod uwagę, że obecnie jest tam, tak jak patrzę po sygnaturach spraw, ponad 20 tysięcy spraw, a sędziów jest 18 czy 19, jeżeli dobrze pamiętam. Także no tutaj ten wydział jest wyjątkowo obłożony i ponad 1000 spraw przypada na jednego sędziego.
Dokładnie.
Dobrze, Diano, a jeżeli mogłabyś nam opisać, jak po kolei wygląda no właśnie ten wpływ nowych spraw, to znaczy jak to, ile osób jest zaangażowanych w nowy na przykład pozew, tak? Zajęcie się nowym pozwem, tak żeby on trafił już w pewnym, można powiedzieć, obrobionym zakresie na biurko sędziego.
Więc pozew trafia w kopercie do sądu albo zanosimy go na biuro podawcze i tam koperta jest otwierana i decyduje się, co się w niej znajduje, czy ono trafia do sprawy, która już w sądzie jest, czy jest to pozew. Jeżeli jest to pozew, to on trafi najpierw na przedwydział, tam zajmą się nim odpowiednie osoby, które przydzielą mu symbol, sprawdzą, czy to jest wydział cywilny, czy karny, wylosują sędziego, który się tym zajmie i zostanie nadana sygnatura. Wtedy to trafia na wydział, do sekretariatu, gdzie pismo jest wszywane w akta i dopiero wtedy to pismo trafia do mnie, jako do asystenta sędziego, na tak zwaną analizę formalną. Czyli ja sprawdzam, czy w piśmie jest wszystko to, co w nim być powinno. Czyli na przykład, czy jest opłacone, czy jest podpisane, czy są wszystkie inne wymogi spełnione, na przykład jest podany adres, PESEL i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli wszystko jest ok, to dopiero wtedy to pismo może trafić do sędziego. Jeżeli ja wychwycę jakiś błąd, to moją pracą jest wezwać stronę do uzupełnienia tych błędów. Więc to znowu wraca do sekretariatu, potem stamtąd trafia na biuro podawcze, jest wysyłane na pocztę, wraca do nas, biuro podawcze, do sekretariatu i dopiero do mnie. I jak ktoś dobrze uzupełnił ten brak, to dopiero wtedy to trafi do sędziego.
No dobra, bo moje wtrącenie jest takie, bo ludzie sobie mogą pomyśleć, a to coś tam jest, jakiś tam błąd, jakiś brak w tym piśmie, po co w ogóle to tam zaznaczać, po co się czepiać? Znaczy to, co ty mówisz, że ty wychwytujesz braki jako asystent sędziego, czy to jest twój wymysł, czy ty niestety jesteś zobowiązana tym, co tam na ulicy Wiejskiej sympatyczni posłowie w sympatycznym budynku wymyślą?
No ja jestem związana wymogami z Kodeksu Postępowania Cywilnego i z innych ustaw. Także to już ustawodawca wymyślił, takie jest prawo, takie są wymogi i to jest zupełnie ode mnie niezależne. I ja też nie mogę na to machnąć ręką i powiedzieć, o tutaj to przejdzie, bo ja również odpowiadam za to, co robię, są w sądzie kontrole, tak, i no, chcę wykonywać swoją pracę jak najlepiej, więc no muszę to wychwycić.
No to właśnie jest, myślę, że jedna z bolączek polskiego wymiaru sprawiedliwości. Do nich w szerszym zakresie zaraz przejdziemy, ale tutaj moje wtrącenie jest takie, że no właśnie wydaje się, że niestety ustawodawstwo zmierza w tą stronę, aby jak najbardziej ten formalizm postępowania zwiększać, a nie go zmniejszać, tak? I wydaje się, że właśnie przepisy idą w tą stronę, aby było jak najwięcej potencjalnych błędów, które strona może popełnić na tym etapie przedmerytorycznym rozpoznaniem sprawy, aniżeli mniej. Także no to też jest jedna na pewno z przyczyn, dlaczego tak to wszystko długo trwa.
A takie moje też pytanie troszeczkę jako praktyka. Jak uważasz, czy na przykład pewnym ułatwieniem dla Was jako osób sporządzających projekty na przykład uzasadnienia wyroku, jak rozumiem, byłoby w pewien sposób elektronizacja tego postępowania, a chociażby składanie pism na elektronicznych nośnikach, tak żebyście mogli sobie, można powiedzieć, brzydko mówiąc, no przeklejać pewne fragmenty tak pism, no bo po co z drugiej strony pisać jeszcze raz kilkustronicowy stan faktyczny sprawy, skoro no, zajmuje to zbędne godziny, które można by było przeznaczyć na bardziej produktywną pracę.
Uważam, że tak, pomogłoby to, ale z drugiej strony też się boję, że elektronizacja postępowania znowu przywróciłaby to, co robiły formularze. A uważam osobiście, że pozwy na formularzach się nie sprawdziły. Nie lubiłam ich jako pracując w kancelarii i pisząc pisma i tak samo nie przepadam za nimi, będąc asystentką sędziego. Natomiast gdyby ktoś, zwłaszcza do grubego pozwu, chciał dołączyć na płycie CD jeszcze tą treść pozwu w Wordzie czy w PDF-ie, to super, tak.
No ale to jest, ale tak sobie myślę, że to jest banalnie proste dla pełnomocnika.
Tak.
Bo ja z doświadczenia pełnomocnika, no piszę ten pozew w Wordzie, ma ileś tam stron, kilkadziesiąt, załóżmy. I dla mnie dołączenie tego na jakimś nośniku elektronicznym nie stanowi żadnego problemu. Ja po prostu kopiuję. I gdyby był na przykład taki wymóg, żeby dołączać oprócz wersji papierowej, bo ja wiem, papier jest w naszych warunkach święty i w naszych polskich takich warunkach naprawdę to jest to, co jest na papierze, to jest świętość, musi być. Więc papieru raczej się nie pozbędziemy, choć powiem wam, że w sądownictwie kiedyś byłem na szkoleniu, gdzie jedna sędzia opowiadała o sytuacji z sądownictwa amerykańskiego, gdzie to chodziło chyba o kwestie upadłościowe, gdzie ta sędzia dostała jakiś dokument, służby zeskanowały go i papier idzie do niszczarki, bo wszystko mają elektroniczne. W polskich warunkach absolutnie niemożliwe. Nie mówię też, że to jest dobre, bo musi być papier, akta na wszystko zarchiwizowane. No dobra, ale gdyby coś takiego dołączyć, ja jako pełnomocnik coś takiego składam, no i Ty na przykład jako asystentka albo później sędzia, no nie macie tej roboty, żeby przeklejać, przepisywać tak naprawdę z papieru to, co ja na ten papier przerzuciłem z formatu Word. No bo to jest bez sensu, więc może coś takiego. No i w tym momencie płynnie przechodzimy do tego, co jest bolączkami polskiego sądownictwa i do tego, że będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, które jest zawarte w tytule programu, dlaczego właściwie tak długo trzeba czekać na wyrok w polskim sądzie? No bo nie ukrywajmy, no tak, no czeka się, czeka się, czeka się momentami bardzo długo na ten wyrok, ale no wydaje mi się, że wbrew pozorom nie jest to, jak można by powiedzieć, jakieś lenistwo jednego czy drugiego pracownika, czy sędziego, broń Boże, tylko problemy naprawdę systemowe. I gdybyś dwa słowa więcej o tym powiedziała.
Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że sąd to nie jest tylko instytucja czy budynek, tylko to są ludzie. I na każdym z tych etapów, o których coś wspomniałam, jeżeli ktoś coś się pomyli, czy coś wykona z opóźnieniem, to to wszystko się przesuwa. I tam wszędzie są ludzie i ludzie popełniają błędy, mogą o czymś zapomnieć, coś może zostać, na przykład nasze pismo wszyte w złe akta. Zdarza się, jesteśmy ludźmi, tak samo jak pełnomocnik się pomyli, tak samo sąd może się pomylić. Natomiast z mojej perspektywy największym problemem jest rotacja pracowników, która jest ogromna. Mało kto, przynajmniej tak jak patrzę wśród asystentów, zostaje w sądzie na dłużej niż jakieś 3-4 lata. I później kolejna osoba przychodzi, musi się uczyć od zera. Tak samo wśród sekretarzy. No najlepiej jest w wakacje, bo wtedy jest dużo studentów na praktykach, zawsze są ręce do pracy. A później ktoś przyjdzie, nawet nie zdąży się wdrożyć, już odchodzi. Przychodzi sekretarz, pobędzie rok, już wie, co się robi, zna sprawy, odejdzie, bo w kancelarii lepiej zapłacą, bo w kancelarii może się rozwijać, a tutaj niestety nie ma możliwości awansu. Jako asystentka po 10 latach stażu mogę zostać starszym asystentem.
Mhm.
To wszystko.
A to są ludzie, na których tak naprawdę opiera się nasze sądownictwo i bardzo często zadajemy sobie pytanie, a czy nasze państwo stać na to, żeby dofinansować wymiar sprawiedliwości? No bo tych potrzeb w naszym państwie jest mnóstwo, tak? Poczynając od służby zdrowia, pewnie kończąc w obecnych czasach na obronności, ale infrastruktura, kwestie energetyczne. No więc czy musimy inwestować w wymiar sprawiedliwości? No a ja bym zadał inaczej pytanie, czy polskie państwo stać na to, aby wymiar sprawiedliwości no, był niedofinansowany, bo on właśnie od tego, na tym poziomie, na którym mówisz, czyli asystentów, czyli pracowników sądu, tego, że no, nie jest tak, jak niektórzy sobie wyobrażają, że każdy sędzia ma asystent? No ja widzę twoją reakcję, że to by było idealnie, ale mówimy o jakimś świecie, który nie istnieje. No więc czy nas stać, aby ten wymiar sprawiedliwości działał w ten sposób, nie przez to, że ludzie, oczywiście czasem popełniają błędy, ale nie przez to, że ludzie systemowo są źli, tylko gdzieś coś nie działa, gdzieś coś nie działa, nie działa strukturalnie. A powiedz mi, mówiliśmy o asystentach. Wiem, że pojawił się projekt, no ja nie wiem, on się pojawił z pół roku temu chyba, Sędziów Pokoju i tam pojawił się taki pomysł, aby każdy sędzia pokoju miał dwóch asystentów.
Dwóch asystentów.
No, jak?
Gdyby dzisiaj każdy sędzia miał dwóch asystentów, to naprawdę w sądach wszystko by szło dwa razy szybciej. Po prostu. Bo to są też często żmudne, techniczne rzeczy. Dostaję pozew, który ma kilkadziesiąt, kilkaset stron, do tego kilkaset stron załączników. Ja to muszę przejrzeć, sprawdzić, czy każdy załącznik jest załączony i tak dalej. I ja siedzę przez 8 godzin w pracy i ja to robię akta za aktami, tom za tomem. Ale przy takiej ilości spraw i jeszcze przy pisaniu merytorycznym uzasadnień nie da się tego nadgonić szybciej. Po prostu. Jest za mało ludzi na za dużo spraw, niestety.
Właśnie jak wygląda ten napływ spraw? Czy obserwujesz, że to jest z każdym, nie wiem, kwartałem coraz większa liczba, czy to się jakoś stabilizuje, czy może jakieś statystyki jesteśmy w stanie przytoczyć, takie chociażby w ogólności, tak?
Na pewno było wiele gorzej, gdy zaczęły wpływać pozwy frankowe i były rozlosowywane pomiędzy wydziały cywilne. Teraz mamy wydział frankowy, więc wszystko trafia tam, także ta ilość nowego wpływu się zmniejszyła. Natomiast sprawy, które już zostały rozlosowane pomiędzy sędziów i dotyczą franków, zostały razem z nimi w ich referacie. To znaczy, że każdy sędzia cywilny, pomimo tego, że jest wydział frankowy, ma też sprawy frankowe do rozpoznania.
No i tutaj się wtrącę, bo to jest faktycznie duży problem, tak? Tych osób, które wszczynały przed 2021 rokiem postępowania i znam takie przypadki, gdzie mimo upływu 5 czy 6 nawet lat, nadal sprawa w pierwszej instancji sądowej jest niezakończona. To pokazuje, jak bardzo w dzisiejszych czasach jest potrzebna tak naprawdę specjalizacja sędziów, tak? Bo tak jak mamy specjalizację na przykład w sprawach ochrony konkurencji i kwestii antymonopolowych, tak możemy mieć również w innym zakresie. Czy to infrastruktury, tak, bardzo duże sprawy, które jak wiem, również do waszego sądu wpływają. Zresztą też jako taka ciekawa anegdota słyszałem o takiej historii, gdzie parę lat temu, przygotowując jeden właśnie pozew z takiej bardzo, bardzo dużej sprawy, przygotowywanie samego pozwu trwało 9 miesięcy, od pół roku do 9 miesięcy.
A sam pozew wraz z załącznikami zajął taką małą furgonetkę. Tak? Także no tutaj no nie mogą tego typu sprawy trafiać do przypadkowych sędziów.
I powiedzmy, to wszystko liczy się jako jeden.
Tak.
Ta sprawa liczy się jako jedna. W referacie to nie jest, ona nie zajmuje z tych 600 spraw, nie wiem, to jest sprawa o wadze 50 spraw, tylko to jest jedna z 600 spraw, 599 zostaje innych.
Tak jest.
Mogą być to furgonetki, mogą nie być to furgonetki. Zapewne te inne sprawy nie będą, ale taka jedna sprawa z małą furgonetką liczy się jako jeden.
Takich spraw niestety nie ma jednej. Jest ich trochę. Są sprawy na kilkaset tomów, gdzie pozew to jest 70 tomów. Gdzie no, i to wszystko trwa. I to nie ma tak, że sędzia wtedy, jak trafia mu się sprawa na kilkaset tomów, że on wtedy ma przyblokowany na przykład ten nowy wpływ. Nie, do niego cały czas trafiają nowe sprawy. A kiedy ma się zająć tą sprawą? Kiedy on ma to przeczytać? Jeżeli cały czas trafiają się nowe rzeczy. Więc to jest naprawdę problem.
No tak, i tutaj też dochodzimy do tego problemu, że tak naprawdę no właśnie Warszawa jest tak bardzo obłożona. W innych miastach oczywiście, tych wojewódzkich, problem istnieje, ale nie jest aż tak duży, a w sądach rejonowych czy sądach okręgowych w mniejszych ośrodkach, no widzę to po sprawach frankowych, tak? Sądy potrafią wydać w tamtych sprawach nawet po 3-4 miesiącach wyrok w pierwszej instancji, tak? Także nieosiągalne, tak?
Nieosiągalne w Warszawie.
W warunkach warszawskich. No dobrze, ale jak już na samym początku programu wskazaliśmy, no ten sąd jednak jest dla każdego z nas i nie powinniśmy się go bać jako obywatele. No i właśnie, jakbyś mogła, Diana, opowiedzieć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o właśnie dostęp przeciętnej osoby do wymiaru sprawiedliwości.
Przede wszystkim pozew może złożyć każdy. Nie ma tutaj wymogu, że musi to być profesjonalny pełnomocnik. Każdy z nas może napisać pozew i wysłać go do sądu i on będzie rozpatrzony. Tylko też te pozwy obowiązują właśnie wymogi formalne, także taki pozew musi być na przykład podpisany, musi być napisane, o co wnosimy i tak dalej. Oczywiście jest tak, że od osób fizycznych no to też nie oczekujemy znajomości prawa na tak wysokim poziomie jak od pełnomocnika. Natomiast no, oczekuje się od osoby takiej, że przytoczy nam fakty, że powie, o co chodzi, czego chce i dlaczego i od kogo. Ponadto osoba taka może wnieść o przyznanie jej pełnomocnika z urzędu.
I nawet jeżeli na początku ten wniosek może zostać odrzucony, bo na przykład sprawa nie wydaje się skomplikowana, to jeżeli przy odpowiedzi na pozew czy na późniejszym etapie postępowania okaże się, że sprawa się skomplikuje, to taki wniosek można ponowić. I wtedy jest ogromna szansa na to, że sędzia faktycznie przyzna nam pełnomocnika z urzędu.
Ale czy ten pełnomocnik jest dostępny dla każdego, czy jakoś trzeba udowodnić, nie wiem, na przykład swoją złą sytuację materialną?
To tak, to trzeba udowodnić, że osoba sama bez uszczerbku dla siebie i swojego utrzymania i swojej rodziny nie jest w stanie sobie na taką pomoc pozwolić.
Dobrze, a jeszcze pokutuje takie przekonanie, że no, postępowanie sądowe to jest coś drogiego, tak? Czyli żeby iść do sądu, to trzeba mieć pieniądze. Oczywiście nie tylko na prawnika, ale także na wpis sądowy, na opłaty, na całe koszty postępowania. Jak to wygląda?
Faktycznie w Polsce mamy zasadę odpłatności postępowania sądowego, natomiast można zawsze wnieść o zwolnienie od opłaty sądowej w całości lub w części. Wtedy trzeba wypełnić formularz odnośnie stanu majątkowego, w którym pisze się, co dana osoba posiada. Jest to na etapie oświadczenia tego, co my podamy. I jeżeli coś wzbudzi wątpliwość sądu, to wtedy można wezwać osobę do przedłożenia większej ilości dokumentów w celu wykazania swojej sytuacji finansowej. Natomiast często jest tak, że po prostu ktoś nie ma nic, nie ma mieszkania, nie ma żadnych stałych dochodów, jest na przykład osobą bezrobotną. No i wtedy taka osoba zostanie zwolniona z kosztów, nawet jeżeli nie w całości, no to chociażby w części. A czasami to może być tak, że na przykład zostanie wezwana do uiszczenia 500 zł, 1000 zł, zamiast na przykład 20 tysięcy. Także jest możliwość tego, aby każdy miał dostęp do tego sądu.
Właśnie, bo ja bym chciał jakoś tą naszą dyskusję zamknąć taką klamrą pozytywną, bo dużo powiedzieliśmy o bolączkach polskiego sądownictwa, o tym, że no jest w jakimś stopniu niedofinansowane, że tych spraw jest, no jest mnóstwo, tak? Jest mnóstwo, czasami bardzo obszernych, jednostkowych spraw jest bardzo obszernych, jest sporo, tak? Ale z tego, co powiedziałaś, wynika, że po pierwsze sądu nie należy się bać, że od osoby fizycznej występującej bez pełnomocnika, choć zawsze należy jednak przeanalizować, czy w konkretnej sprawie no jednak skorzystanie z rady profesjonalnego pełnomocnika nam nie pomoże, to od takiej osoby mniej się wymaga, może uzyskać tą profesjonalną pomoc z urzędu, Jest szansa na zwolnienie takiej osoby z całości lub części kosztów sądowych. No a przede wszystkim myślę, że to możemy powiedzieć, to też jak co tydzień Państwu staramy się mówić, tak, z wielkimi instytucjami, z bankami, z ubezpieczycielami jest możliwość wygrania. To nie jest tak, że zawsze ten większy w sądzie wygrywa, większy, bogatszy w sądzie zawsze wygrywa, bo przykład frankowiczów jest idealny.
Tak jest. I do tego jeszcze jedno wtrącenie. Przeciwko bankom wcale nie jest tak drogo, jeżeli chodzi o opłatę sądową, bowiem przepisy mówią, że przy sprawach wynikających z czynności bankowych nie pobiera się od konsumenta opłaty w wyższej kwocie niż 1000 zł, niezależnie od tego, o co będziemy wnosić, o jaką kwotę, z jakim żądaniem będziemy występować. I tutaj taki mój troszeczkę, można powiedzieć, postulat do ustawodawcy, czy nie rozważyć rozszerzenia tego przepisu o również sprawy na przykład ubezpieczeniowe, tak? No bo to jest aż dziw, dlaczego to nie zostało objęte również zakresem tego przepisu. Przecież może na przykład przy ostatnio porywistych wiatrach ulec zniszczeniu nasz dom, tak? Ubezpieczyciel nie będzie chciał wypłacić odszkodowania, a naprawa tego domu wyniesie na przykład kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych i musimy w takiej sprawie uiścić opłatę od pozwu w wysokości 5% żądania, no czyli bardzo, bardzo dużo, tak? Także no tutaj wydaje się, że jeszcze w zakresie opłat, którymi obciążani są konsumenci, jest wiele do zrobienia. I mimo że z bankami jest dobrze, tak jeszcze powinniśmy wymagać od ustawodawcy, aby ten katalog spraw został poszerzony.
No, czyli podsumowując, można powiedzieć, że tak jak mówię, sądu nie boimy się, jest dużo do zrobienia w polskim wymiarze sprawiedliwości, a to jest kluczowe dla wszystkich, dla całego funkcjonowania państwa polskiego. Natomiast no, sporo się musi zmienić, żeby było tak, jak powinno być, ale może dzięki takim programom jak nasz, może takim działaniom jak twoje, Diana, gdzie starasz się zapoznawać ludzi z tym, jak działa sąd, tak? Czyli co to jest, jak to się dzieje. To nie jest tak, że wszystko dostaje sędzia, że tam pracują ludzie, że tych ludzi jest za mało, może coś się zmieni i taką mamy nadzieję, że oczekiwanie na ten wyrok w polskim sądzie będzie krótsze.
Tak.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za dzisiejszy program. Tak jak mówiłem, chcieliśmy trochę uchylić rąbka tajemnicy, jak wygląda to polskie sądownictwo, jak wygląda polski wymiar sprawiedliwości, a mogliśmy to zrobić dzięki wizycie właśnie Diany. Diana Piątek, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo i zapraszamy za tydzień.
Dziękuję.